Ever Prime Residence to jest wyjątkowy projekt położony na wzgórzu w jednej z najlepszych lokalizacji na Phuket. A to jest penthouse. Z tego miejsca rozpościerają się widoki, które dziś są ogromną rzadkością, jednocześnie na plaży Karon i Kata. Panorama, zachody słońca i pełna prywatność. Ten penthouse oferuje 176 metrów przestrzeni, 4 sypialnie i duży, duży balkon, który naturalnie staje się przedłużeniem salonu. Wysokość sufitów 2,65 m, a całe oświetlenie i układ wnętrza zostały zaprojektowane tak, aby dać maksymalnie poczucie przestrzeni i światła. Wnętrze zostało zaprojektowane indywidualnie dla tego apartamentu. Meble wykonano na zamówienie. Deweloper posiada własną fabrykę i przykłada ogromną wagę do jakości wykończenia. Apartament oddawany jest w standardzie pod klucz, gotowy do zamieszkania lub wynajmu. To nie jest zwykły apartament. To styl życia dla osób, które szukają widoków, jakości i spokoju.